Witam was serdecznie, moi drodzy. Nowa gra pojawi się już niedługo w pierwszym kwartale tego roku. Teraz szybko widzimy trailer, a za chwilę będzie gameplay z rozgrywki. No gdy tylko zobaczyłem, jak to wygląda, stwierdziłem, nie no ja muszę w to zagrać, bo to jest niesamowite po tych krapach, gniotach, ostatnich złych aktualizacjach Car for Sale Simulator. Tutaj mamy coś, co wygląda ładnie, co wydaje się, że jest dobrze zoptymalizowane, gdzie faktycznie możemy założyć ten taki biznes tworzenia samochodów. No i myślę, że możemy przejść już do rozgrywki. Zobaczcie tylko jeszcze planszę, że dwudziestego trzeciego odpalony będzie prolog, gdzie będziecie mogli sami sprawdzić to, co za chwilę zobaczycie w filmie. Jedziemy. Wejdźmy w takim razie do gry i zobaczmy. O, jest ten dubbing.
Little Sam here. Are you already there? Because, you see, I'm a bit late for the company.
Kurde, ładne to jest.
I was stopped by some duties.
Ej, i tak nawet działa.
But don't worry, I have a task for you to start with, and by the time you get settled, I'll be there.
Parking. Patrzcie, jakiś pick-upek. Jezu, brama działa. Pierwszy raz coś takiego widzę, nie? Że brama taka w grach. <laughs> Ja! Ej, y, szczerze, to jest najładniejsza gra tego typu, jaką ostatnio widziałem, jeśli chodzi o te wszystkie symulatory sprzedawania pojazdów. I jest taka czysta. O, tam jakieś tekstury. W ogóle ruch uliczny jest, patrzcie, i, i ludzie chodzą. Chwyć! Co jest? Z hakiem se chodzę, lina mam, patrzcie, uuu. Mogę sobie chwycić sam siebie? Nie bardzo. Dobra, jedziemy, zobaczymy, jak się jeździ. W S A D, aby przytrzymać, R, aby włączyć radio. Radia nie mamy niestety, no bo chodzi o to, że no YouTube zaraz będzie pewnie marudził. Patrzcie, jest paliwo nawet. Zawieszenie chodzi. Pyk, pyk, pyk. Oponka pracuje. Tam się coś chyba ugina, albo to w asfalt wchodzi. Hamulec? No. Podczas... Jo, jeszcze kamera ze środka jest. Myślałem, że to będzie totalny gniotek, słuchajcie, i że gra nie będzie w ogóle warta instalacji, a w tym momencie, no tam jakiś zgrzytek był graficzny, ale na razie wygląda to naprawdę fajnie i jeździ się przyjemnie. A ludzi można potrącić? Dobra, nie można, ale odskakują. To już, to już jest sukces, że oni reagują na to, co tu się dzieje ze mną, nie? No i tak sobie jeździmy po Stanach, po jakimś Teksasie czy coś. Ciekawe, czy jest droga sześćdziesiąt sześć tutaj. Stówka w ogóle, więc ta laweta też zasuwa. Dobra, musimy odebrać auto, także tutaj na podjazd. Oj, no nie wyszło to. Mówię, jak na możliwości tych wszystkich gier, gdzie sprzedajemy samochody, jest git, jest totalnie top. Uuu, uuu. Dobra, ja tu muszę ten. Także gościu, weź. A mogę się wyrzucić z auta? Kurde, jakby takie coś było jeszcze. Czekaj, rozłóż rampę X, chwyć pilot, otwórz pokrywkę? Co? Chwyć pilot. Wow. No faktycznie rampa zjeżdża. Dobra, chwyć mi to. Dawaj auto, holuj, dawaj pilota. I jedziemy. Pa. Normalnie wjeżdża, normalnie wciągnięty. I chowamy te najazdy. Kurczę, widziałeś?
Kid, I almost forgot. We have an appointment with a customer for today for one of our cars.
Samochód jest igła, naprawdę wszystko w porządku, ma mały mankament z wydechem.
The car is pitch perfect.
Drobna nieszczelność, dobra.
In truth, everything is Fine. But it has a small defect with the exhaust.
Skończyła nam się taśma uszczelniająca. Okej. <laughs> Okej, taśma uszczelniająca.
Nothing big, a minor leak.
Dobra, rozumiem.
But as luck would have it, we ran out of sealing tape.
Rozumiem, do czego zmierza ta gra, rozumiem. Symulator Janusza. Odwiedź sklep motoryzacyjny i kup taśmę uszczelniającą. Dawaj ręczny. Że to auto nie spadnie, nie? Pierwsze takie totalnie pierwsze wrażenie, no to będzie grane, nie? Totalnie będzie grane. To jest sklep motoryzacyjny? Dobra, dzień dobry. Ja chciałem... Wow. Panie kochany, ale, ale jest ten, kurde, taki klimat, taki... A, taka surowość fajna. Znaczy nie jest surowość gry, tylko surowość, zobaczcie, że to wszystko tak, wiecie, brudne na tych półkach jest, tu jakieś palety, jakieś coś, tu jakieś kanapy, nie? Dobra, przeglądaj produkty. Taśma naprawcza uda... Aha, no nie mogę nic więcej kupić. Zestaw małych bezpieczników, zestaw dużych bezpieczników. Dobra, no to kup tą taśmę. Znaczy, saldo konta. Czy ja mógłbym coś kupić, ale no po co? Po co mi coś kupować, jak o, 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 pani, pani. Dzień do... O, gdzieś ten model już kiedyś widziałem chyba. Sorki. Ja tu mam... Yy, co ja mam? Muscle się nazywa auto. Okej. Ambitnie. Z drogi ja mam zielone, znaczy czerwone, ale zielone. Zgrzytnie trochę, nie, nie powiem, że nie. Przy doczytywaniu się tekstur jest jakiś taki mały zgrzytek czasami. No, ale to wszystko jest do ogarnięcia, słuchajcie, wszystko jest do ogarnięcia. Wsteczny. Oj. Zaparkuj w wyznaczonym miejscu, trzeba otworzyć bramę. Kurde, klasa. I prowadzimy firmę w ogóle, w której będzie sprzedawane samochody, nie? O, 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 czekaj. Dobra, tak. I teraz co? Klakson? Nie, czekaj, wyjście. I jest tak. Chwyć pilot, wysuń rampy i wyjeżdżamy od razu. Mamy auto, naprawa. A, w taki sposób znajdujemy nieszczelność.
Sure it is. Such an exhaust will serve for years to come.
No dobra.
And have to go, I'll get back to you.
Pomalujmy cały w takim razie. No tu jest nieszczelność, no widzę ją. A, po prostu taśma i... Okej. I jest. Jeszcze jedna nieszczelność jest gdzieś. Z tej strony, na dole pewnie gdzieś, nie? Tak coś czuję, że gdzieś tu będzie. Jeszcze czekaj, bo rury wydechowej. A nie, no to tu jest to. Pyk. Jest, cel osiągnięty. <laughs> No takie naprawy jak będziemy robić, to na pewno zarobimy pieniądze, nie?
Well, splendid.
A skąd on wie? Czemu on do mnie dzwoni i on wie, że ja coś zrobiłem?
A little more, and you will earn your first day's.
To jest monitoring jakiś?
You could take a couple of photos of this wagon from the trailer.
Uuu. O, szkoda, że nie ma odbicia.
It's important. These photos will depend how quickly we...
Nie no, podoba mi się, że to jest taki syf, nie? Ulala, jakie sprzęciki.
And one more thing, otherwise you have to deal with it.
Co ty gadasz, że muszę auto umyć?
Photos of a dirty car will not be of much use.
Ziomuś. Czemu się zgubiłem? O, jakie donaty wielkie. Amerykańskie, nie? W tamtych czasach to jeszcze były takie duże donaty, teraz pewnie już takich nie ma. Tablice rejestracyjne zezłomowanych samochodów. No dobra, fajne, fajne miejsce na biuro. Szkoda, że tu jakiejś drogi nie ma, podjazdu, ale pewnie wiecie, pewnie da się to zrobić, nie? Z tymi rampami, z tymi podjazdami będę jeździł. Fajny stol jeszcze w tych, w Stanach, nie? Te latające ludziki, że tam jakiś salon samochodowy. A jak się nazywa w ogóle ta firma? Używane samochody sama, okej. Najlepsze ceny, no ta, ta, no wiadomo, nie? Teraz zobaczymy tę tą furkę. U, o kurde. Coś tu chyba... Yy, okej. Tego nie było. Tego nie widzieliście. Wyciąłem wam to. Dobra, mamy jakieś auto. Jakiś tam środek ma, ale w środku nie mogę kamery obracać. Jest tak krzywo jakoś w ogóle, nie wiem czemu. No tutaj można, nie? O, ale zasuwa.
Dziwny jest ten model jazdy trochę. Znaczy, on jest dobry, ale jak na, jak na taką grę jest dobry, ale ogólnie to jest jak jest, nie? Są gry, które mają gorszy model jazdy i ludzie w to grają, nie? No ale nieważne. Dobrze, wyjście z pojazdu. Jak się pianę nakłada. Chwyć, ale co to jest? To jest piana? Ta, to jest piana. O, o, tak powinno być. O. Patrzcie, w jedną stronę lepiej działa niż w drugą. Nie no, chyba jest git, nie? Spłucz pianę wodą. Aha, to takie mycie. No to spłukiwanie to też tak działa. Teraz lepiej, jak się tak jedzie, to wygląda to w miarę, nie? Ale jak się tak kliknie, <laughs> to śmiesznie wygląda. Ale i tak, tak mówiłem wam, nie? Że kurde, no jest ogólnie bardziej jest dopracowane na przykład niż Car for Sale Simulator. To, co na kanale było, to z czterdzieści odcinków. Więc jeżeli chcielibyście to, żeby było nową serią, no to wymóg jest bardzo prosty. Słuchajcie, nowy wymóg na kanale, wymóg łapek. Cztery łapki w górę. <laughs> Cztery łapki w górę i jedziemy z serią z tej gry. Dobrze, zaparkuj samochód we wskazanym miejscu. On jakiś taki jest w ogóle zardzewiały strasznie, nie? Ten samochód. Trzeba by go pewnie zrobić, ale no tutaj wujos, wujos Samus y, mówi, że taki jest dobry, no to niech będzie mu, że taki jest dobry. A da się wyskoczyć? U! Tego się nie spodziewałem w ogóle. Pa, T. Poniedziałek. Tablet mam, dobra. Pod T jest tablet. Kurczę, słońce, złe zdjęcia będą. O, z tej strony będzie git. Dawaj. Takie on zdjęcie. Tu, tu coś zasłonimy, żeby nie było widać, nie? Pyk, pyk.
Here.
Zajmę się sprzedażą tej gabloty, a ty masz dzisiaj fajrant?
<laughs> I'll take care of the sale of this wagon ahead of me tomorrow, and I won't have...
Kurde, no. Myślałem, że ja sobie sprzedam ten samochód, nie? Dobra, dawaj. Spanko na kanapie. Walniemy sobie jeszcze jeden dzień, słuchajcie, żeby trochę więcej było e, zawarte tutaj w tej grze. Jakaś felga leży. Cześć młody, biznesy się ściągają.
Hi, kid. My bill it without me.
Okej, korzysta oferta sprzedaży, kupił samochód, przygotował go, wystawił ogłoszenie i sprzedał.
Today I'd like you to find a profitable sale offer on your own, buy a car, prepare it, put an ad, and sell it.
Okej, mobikaszem, tylko nie wydaj wszystkiego na browary. Odezwę się po południu, sprawdzę, jak ci poszło. Dobra, czyli już działamy na własną rękę.
I'm sending you some money on MobiCash.
Już koniec samouczka. Dobra, dobra. Kurde, jakie kompy. Internetowa giełda samochodowa. Dobra, wszystko jasne. Sklep samochodowy, poczta. O, najnowsze samochody, ostatnia szansa. Oferty samochodów, dobra, fajne. I twoje ogłoszenia, ulepszenia, myjnia samochodowa, biuro, warsztat blacharski, warsztat mechaniczny, czyli blacharkę też można robić. Kurczę, ale fajne furki są tutaj w tej grze. No w zasadzie to tylko jedno auto możemy kupić, więc podejrzewam, że to jest i tak tak zrobione, żebyśmy właśnie ten samochód kupili. sto metrów sprzedawca. Trochę małe miasto chyba będzie, to coś mi się wydaje. Czekajcie, odpalimy sobie mapę miasta. Na razie mamy w prologu tylko tyle, później nam to odblokowane zostanie. Tu będziemy jakieś wielkie miasto, czyli trzy miasta, tu jakiś pewnie warsztat. No, w sumie nie wygląda to tak najgorzej. Kompletnie jakby inne prowadzenie teraz było, takie mam wrażenie. O, jest nasze auto. Znaczy, nie nasze, ale przyszłe nasze auto.
U, dzień dobry. Ja sobie najpierw auto obejrzę. Kurczę, no powiem szczerze, że brudny strasznie, ale to da się zrobić. Co to jeszcze? No felgi, tragedia. Zderzaki czarne w ogóle. W ogóle te wielkie zderzaki amerykańskie, nie? Wydłużone. Co tam, lampa jakaś potłuczona? Brudna lampa. Lusterka czarne. Wycieraczki? No widzę, że na pewno są dobre. Oj panie kochany, to będzie chyba, nie wiem, z pięć tysięcy, nie? Dobra, cześć, tak jak wspominałem, sześć tysięcy dwieście, byku, piątka, nie? pięć tysięcy, przemyślałem to pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt jeden. Yy, ja ci mówię pięć dwieście. pięć dwieście osiemdziesiąt? Dawaj. pięć dwieście osiemdziesiąt i mamy auto. Kupiłem sobie yy, samochód. Czy on jedzie w ogóle? Odpalił. To już, to już, to już jest progres. O kurde, jaka rakieta. On jest szybszy niż tamten wcześniejszy. Ale chyba ma taki sam środek. Kurde, zwróciłem uwagi. Ups. No i już po rakiecie. Dobra, wjeżdżamy na lawetę. Sam wjadę. A, nie da się. <laughs> Dobra, tutaj to zrobię. Na szybkości, że nikomu nie będę przeszkadzał, patrzcie. No dobra, może tylko jednemu przeszk- będę przeszkadzał. Nie, nie będę, no sobie pojechał. A, wstecznego nie mam. Ej, jak mam rozłożone ten, to wstecznego nie ma. A nie jest. Ty, co, co się dzieje? Siemanko, przepraszam, no zepsuło się auto, widzi pan, no trzeba szybko, już panu zabieram, no szybka pomoc. Dobrze, że byliśmy tu na miejscu, wie pan, bo no byście stali tutaj, a my tu, tu, tu mamy sklep, może pan przyjść później, no jakieś ładniejsze autko byśmy kupili, nie? No, damy radę. A i on wjeżdża po tych na... Ta, jakby to była sztuczka dla widza. Nie, nie w tą stronę. Dwa przyciski, no nie no znowu, ej dobra, to jeszcze raz zrobimy sztuczkę. Czekajcie, uwaga, patrzcie. Aj, tamta była lepsza. Sorry. Dawaj tym samochodem, on to chyba powietrze nie ma z tyłu, nie? Yy, chwyć, puść, naprawa. Zobaczymy, co tutaj mamy do zrobienia. Sprzęgło niedostępne w prologu. Okej. Właśnie pytanie, czy tutaj na przykład też może być ten wyciek, nie? Czy tylko... Aha, tylko, tylko na tej, tej jednej części chyba. Tak mi się wydaje. I to tylko w tym samym miejscu. No to jest po prostu, żeby totalnie, żeby sprawdzić, jak gierka wygląda. To jest prolog i prawdopodobnie ten sam prolog będzie dostępny za darmo, żeby sobie sprawdzić gierkę, przetestować samemu, jak to tam działa na naszych kompach. No tak jak u mnie R T X trzydzieści siedemdziesiąt Ti, no to to działa na ultra, na najwyższych detalach, bez żadnych D L S S-ów, bez niczego, ale taka też opcja jest tutaj, żeby można było sobie tego D L S S-a odpalić, nie? Trzeba to umyć, wiadomo, cyk, podjechał, dawaj mi pianę, ja już tu wszystko umiem. Tutaj jeden bok, drugi bok i zaraz będzie czyste. Jest satysfakcja, nie? Jak się, jak się gra w gierkę, to jest satysfakcja za, za to, że tam wiecie, no jakieś auto naprawiacie, ktoś przyjeżdża, ktoś kupuje. Już dzisiaj widzę, że jest szansa, że będzie grało się lepiej. Pytanie, co będzie w całej pełnej wersji. Prolog daje tylko część. Co będę miał? Co nowego? Poziom drugi? Wow. Myjnia bezdotykowa, tryb woskowania, tryb polerowania. Patrzcie, jaka w ogóle myjnia. Ale i tak muszę nałożyć pianę, nie? <laughs> Ręcznie. Boże, jak stanę tak dalej, to w ogóle całe auto. Im dalej stanę, to lepiej, nie?
O, jest auto. Pokryj samochód woskiem. Spłucz wodę. Co? A, tu jeszcze mam woda, nabłyszczacz, pianka, wosk. Nie no, będzie się świecił jak... I gotowe. Usuń rdzę papierem do rdzy i metalu. Rozumiem. Ale jakie ładne to auto. I teraz to mi się podoba, nie? Za dychę pójdzie. Jak nie... O, o. Oj, lampa rozbita. Jeszcze model zniszczeń, nie? To jeszcze jakby model zniszczeń był, to by było top. Papier ścierny, szpachla. Dawaj, papier ścierny. A, w taki sposób. No dobra. Pyk, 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 pyk. Całe nadkole zrobione. O Jezu, progi papierem ściernym. Nie ma jakiejś szlifiery albo coś takiego? I fajne to jest. No tak, trzeba było w sumie umyć samochód, żeby zobaczyć, gdzie trzeba... O, tablicę rejestracyjną. To tak nie działa. Kurde, to sobie porysowałem samochód. Teraz co? Papier ścierny, szpachla. Nałóż szpachlę używając szpachelki. Aha, tak. No, czyli łatamy, proste, nie? O. Myk, myk, myk. Nikt nie zobaczy, że tutaj coś jest zrobione. Jak tu pół auta jest. <laughs> Pół auta na szpachli. Ciekawe, czy będzie Honda Civic w tej grze. <laughs> Tam w Ameryce jakieś jeździły, nie? Tutaj, tutaj też muszę niestety. Oj, trochę poniosło. No i dobra, to już zaszpachlowało za mnie, widzę. Wyszlifuj papierem do szpachli. Boże, ile pracy przy jednym samochodzie. Tu się coś zmienia? A, okej, zmienia się. Pyk, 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 pyk. Pomaluj odnowione fragmenty karoserii. Dawaj, farba w sprayu. O, i nie będzie śladu, nie? Czy dalej stale nie będzie lepiej. Tu nic nie widać, mi się jakaś latar latareczka przydała. Ale chwila, po co na, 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 nabłyszczał, tam woskował i tak dalej, skoro za chwilę wziął szpachlę i ogień, nie? To mnie zastanawia troszkę. Ej, bo tu o tym zapomniałem, trzeba tu pomalować, o. Tam zakreśl tylko byle jak, nie? Żeby śladu nie było, żeby nikt nie znalazł, a tak to jest git. Kurczę, no jeszcze, jeszcze gdzieś jest niepomalowane dobrze. Te tablice są brzydkie, jakby te tablice trzeba było jeszcze ogarnąć, ale jest pięknie pomalowane. Jedź naprawionym sama na stację paliw. Pa, jeszcze zatankujemy mu. No zobaczymy, czy tankowanie też jest imersyjne, czy nie wybija. No żeby nie było, wiecie, zatrzymaj się, wciśnij enter, nie? To wtedy minus. Oj, minusik. Aby zatankować na ci... Dobrze, ja to chcę odkryć, słuchaj. Ja to chcę odkryć. Yy, czekaj, trzeba otworzyć. Hmm, dobra. Nic się nie stało. Teraz. Pyk, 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 pyk. O, ciekawe, czy mogę ten samochód kupić na przykład. Czy każdy samochód w grze można kupić? Nie. Chwyć. Podłącz. Interakcja. Yy, włącz pompę. Jedziemy. Pim, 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 pim. sto pięć dolarów, słuchajcie. Yy, tysiąc, nie, sto dziewięć litrów. Boże, ile weszło do tego samochodu. I zamykamy klapeczkę i jedziemy. Gdzie? Zaparkuj we wskazanym miejscu. Okej. Ups. Przepraszam. Ludzik macha. Siemano, machający ludziku. Up. Zabiłem go.
A nie, on tylko pompki robi, dobra. No i co? I fotki, nie? Walniemy fotkę tutaj, z drugiej strony, jeszcze z tyłu by trzeba było zobaczyć, żeby widzieli, że piękne auto z każdej strony. Tylko te rejestracje, kurde, takie brzydkie, nie? Ale no powiem wam, że to ładnie odnowiona furka. Jakieś tam ekstra zdjęcie jeszcze jedno zrobimy. Wystaw ogłoszenie, dobra. Zamkniemy bramę. Otwórz, zamknij, wystaw ogłoszenie, proste. Twoje ogłoszenia, dodaj nowe ogłoszenie, wybierz samochód, ten. Zarządzaj zdjęciami, to najładniejsze zdjęcie będzie, nie wiem, czy to tak się doda, dodaje się tak jak ten, ok. Stan techniczny, zadowalający, stan wizualny, doskonały. Wartość rynkowa, sześć tysięcy trzysta, kurde, mało. Dawaj, osiem. A za pięć tysięcy dwieście go kupiłem, nie? Rarity Epic. Negocjuj, cześć, jestem Jerry, jestem zainteresowany twoją ofertą, spotkajmy się, wysyłam ci swoją pineskę, dawaj. sześć tysięcy czterysta, nie no byku, ja sześć tysięcy czterysta, bo dawaj siedem tysięcy dwieście, nie, to już jest tak, wiesz, za drogo. No i słuchaj, spotkajmy się w połowie, siedem tysięcy w połowie, dziesięć, sześć tysięcy osiemset, dobra, weź ten samochód, zarobiliśmy tysiąc sześćset na nim. Wiedziałem, młody, że będą z ciebie ludzie.
I knew, young, that you were up to it.
Gratulacje, ukończyłeś prolog Car Dealer Simulator, dziękujemy za poświęcony czas. Eee, dodaj pełną wersję do wishlisty, aby nie przegapić premiery oraz ważnych aktualizacji. Słuchajcie, moi drodzy, premiera prologu, jeśli chcielibyście zagrać, już na dniach dwudziestego trzeciego stycznia. Natomiast pełna wersja również ma wyjść w pierwszym kwartale tego roku, więc ja dodaję na pewno do wishlisty i dajcie znać, co myślicie o tej gierce koniecznie, bo no chyba będziemy mieli serię. Pamiętajcie, cztery łapki w górę i gdy tylko wychodzi pełniaczek, robimy e, serię z teksańskiej masakry rdzą mechaniczną. Do następnego.